Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy w Hogwarts Legacy.
Revelio.
Jak widzicie, kontynuujemy sobie przygodę. Wchodzimy... O!
You're going home in a wooden box!
Te?
Levioso!
Expelliarmus. Descendo. Incendio. Levioso. No!
Nieźle ci poszło.
Protego! Confringo!
Patrz co mam.
Levioso. Expelliarmus.
Put me down!
Descendo.
Żegnam. Ozięblę. Znowu. Dobrze, wchodzimy sobie dalej do zameczku.
Alohomora.
My będziemy ratować hipogryfka. A nasza koleżanka Natis będzie szukała dowodów na zbrodnię. O! Zdarzyło się, że w jednej linii na górze. Super.
Revelio.
Tutaj jest jakaś
Descendo.
skrzynia. Idziemy wyżej. I wyżej.
Revelio.
Mam 6 pieniążków. No, to nie za dużo.
Descendo.
Przechodzimy tu. Tu pewnie tylko skrzynia. Z tego co widzę. Okej. Okej, znowu mamy pełny ekwipunek. Czy nie da się tego ekwipunku jakoś zwiększyć? Dobra, to za 90 to zniszczymy. <clears throat> O, i od razu jakąś lepszą szatę mamy. Sprawdźmy to. No i super. Przyjdziemy do niej, ona... Co ty, kurde, się przebierałeś w trakcie? O co chodzi? <laughs> A no. Biegniemy dalej. Trzeba pomóc hipogryfkowi. O, jest.
Highwing. It's all right.
O, masz koleżankę.
There you are.
No spokojnie. Ukłoń się.
Come on.
Alohomora.
Ukłoń się. Ukłoń się. Ukłoń się. No nieźle. Chodź ze mną. A, normalnie ją chwyciła. O! Pierwsza Avada Kedavra rzucona.
Uuu. O!
Ho ho!
Ale super. No teraz to jest zupełnie, zupełnie coś innego.
There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run.
Ale super. A co się stanie, jak zrobię tu? No ale ekstra jest. Teraz można. Teraz jest fajnie.
Ah!
I w dół. I w górę. A, ty jeszcze w dół? Dobra.
I wonder if anyone can see us from the castle.
Pewnie nie, bo jest ciemno.
This is amazing!
It's incredible, isn't it?
Chłop dostał takiego voice cracka, że nie wiem, czy mu się podoba, czy się boi. <laughs> Dobra, a gdzie my lecimy? O, chyba tu. Tak wyglądało. Jak pas do lądowania. No cześć.
<laughs> How exciting. <laughs>
It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive.
There was no need to worry. I had it all under control.
Were you able to find the letter?
Summoned it straight out of Harlow's hands. <laughs> I will say I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard.
Of course. What did the letter say?
That Rookwood's looking for a phoenix. <laughs> Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it.
Jak najbardziej.
Now, tell me, where did you meet these hippogriffs?
I've only met Highwing before. Poppy introduced us.
Poppy Sweeting knows a hippogriff. <laughs> Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried.
Oczywiście, że tak.
I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you.
Oczywiście, że się spotkamy, moja droga. Pewnie jeszcze nie raz. Aha. A ta se przywłaszczyła po prostu, tak? Mhm. Aha.
Czyli teraz mogę zasuwać na hipogryfie. No i bomba. No i bomba. Ale wejdźmy tu. I czy w takim razie tu mogę jakoś... No tak.
When you have a moment, please stop by the Room of Requirement. Deek tells me he has something to share with you.
Faster, Highwing!
No to lecimy. Ale super. No teraz to jest zupełnie inaczej, no. Teraz to się przyjemnie będzie latało wszędzie. Teraz to już wszędzie na hipogryfie. <laughs>
Could it be a Merlin trial?
A jak się tobą ląduje? Bardzo przyjemnie. A, ja ją mogę... A, dobra, wszystko wiem. Okej, A, B, C, D. Tu mamy jakieś tam rzeczy sobie. A, mamy 3 talenty. 3 talenty. To co? To jest akurat fajne, więc sobie to wezmę. W sumie możemy sobie wydawać na wszystko, bo z tego co widzę tutaj bardzo szybko się te poziomy łapie. Pokój życzeń. Potem trzeba będzie się może skupić trochę tutaj. Ale to na spokojnie. O właśnie. Czy ja mogę zmienić na na przykład takiego? O. Na takiego. Ja chcę tego. Ładny jest. <clears throat> To, bo 22 poziom zdobyliśmy, więc to jest super. Tutaj nic, tutaj nic. Tutaj nic, tutaj nic. To musimy zbadać zdecydowanie. O, bo to na 22 poziom, ok. Tu nic. I w odzieniu też nic nie było. Spróbujmy sobie. Mhm. To nie mam malw? Za mało malwy. O, no właśnie. Dobra. Śliczny jest. To jest chyba ten z edycji przedpremierowej. O, może w ten <laughs> sposób. I od razu z muzyczką się lata. Fajnie. A czy... Właśnie, ja chciałbym jeszcze jedną rzecz zobaczyć, jak już tu jestem. No ląduj, ląduj, kicia, ląduj. No, ląduj. Chciałbym podejść do niej. Było coś mówione, że mogę jej sprzedawać.
I hate to see a teacher get put down like that.
No nieważne. Misje są ważne. No to jest straszna sprawa. Pójdźmy na zajęcia z astronomii. A co? Tak, zróbmy sobie jedną misję główną.
Your brain doesn't fill up.
You're entitled to your opinion. Doesn't mean I'm obliged to agree.
No ale tu są zawijasy. Chryste.
Off on another adventure, are we?
Of course.
The Pince-Nez will always look upon you as a trusted ally and friend.
No i jesteśmy na zajęciach z
And your reading is The Dragon.
astronomii.
That's <laughs> exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure.
<laughs> Agent 007. <laughs>
Ladies,
Professor Shah.
astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck.
Oho, oho. O, zimno.
Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Thakkar.
O, siema.
Here, I can adjust that for you.
No, no, bring it into focus on your own.
O, mamy to. Są punkciki na mapie.
Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear?
But, Professor, it's freezing out.
Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear?
Tak.
<sighs> Dismissed.
Hello! I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff.
Hello, Amit. It's nice to meet you.
Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term.
Dzięki.
That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it?
I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have.
O tak, oczywiście.
It's only the pinnacle of all personal stargazing implements.
<laughs>
But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust.
Okej.
Well, Thank you, Amit.
Dzięki.
Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about.
No dobra.
Chodźmy zatem w dół.
Tried to put off my stargazing as long as I could.
Tu?
Not a lot of good that did. How am I supposed
Tu.
This was his old telescope. <laughs> Looks practically...
Ah, a pristine night for stargazing. Do not.
A i teraz na dół tu. Amit.
I have the telescope. It's nicer than I'd expected.
I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunascope. <laughs> But there is, something else.
Mhm.
Yes, what is it?
You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations.
O proszę.
And you need someone to help find it.
I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than...
Klub gargulków?
Well, they are cowards.
To słodkie w sumie.
Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise.
No dobra. Ruszamy.
No need to convince me. Let's get going.
Brilliant. You won't regret it. Shall we?
Mam nadzieję. Yes. Let's go, my friend.
The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong.
A mógłbyś...
You'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing.
Revelio.
Chyba go widzę. Którędy mogę się do niego dostać? Powiedz mi tylko. No tak, tutaj się przecież nie złapiesz. Potrzebujesz specjalnej ściany, żeby się łapać. No dobrze, mój drogi.
It's not that creepy out here at night, is it?
W ogóle nie jest. Luz.
Gobstones Club are cowards.
Revelio.
It is nice having
Descendo.
a little foreboding.
A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about.
Chodź, chodź.
Oh, of course. It's just not as I expected.
Incendio!
More cobwebs.
O, tu coś jest.
You don't think any spiders might be lurking about?
Oh no, not this close to school, Amit.
O, jest i on.
The constellation should appear near the center of your view.
Jakoś tak. O, dobra, mamy to. Lutnia. Proszę bardzo.
I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said.
No.
And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day.
To dzięki.
Thank you, Amit. I look forward to reading them.
And I look forward to writing them. <laughs> This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it.
That's quite generous.
Dzięki.
Thank you.
You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's.
<laughs>
Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon.
Of course. Thank you very much, then. No to teraz stroły astronomiczne zostały odblokowane. No dobra. Teraz tak. Przede wszystkim, co bym chciał ja zrobić? Ja bym chciał być tutaj i pójść do sklepu, sprzedać cały śrut, który mamy.
Sometimes it seems all roads.
Friend of a wizard who is being harassed by Harlow. He may be able to provide the evidence we need to take Harlow down. We should speak with him together. Meet me at his home.
Dobra.
Thank you again for delivering those potions to Madam Lawang. Saved me a lot of time and trouble.
Dziewczę coś znalazło. Sprzedajmy nasz ekwipunek, którego nie używamy. Ole mamy pieniędzy. No i super. Czy ty masz coś ciekawego? Nic nie masz ciekawego.
I hope to see you again.
O, profesor Fig.
Regarding the goblin you mentioned, why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps?
No pewnie, Kicia, ale to jeszcze nie teraz. Teraz jeszcze musisz mi dać troszkę powędrować.
Ah, it's you! What a pleasant surprise.
Bo ja chcę to.
Now, you let me know if there's anything else I can help you with.
I chcę to.
No one can say I don't keep a stocked shelf.
I teraz pytanie, w jakich donicach rośnie malwa. Ale tego się dowiemy za sekundę, bo od razu lecimy sobie do Hogwartu.
Do pokoju życzeń. Tylko mam nadzieję, że jak tutaj wejdę, to nie zacznie mi się jakaś misja od razu automatycznie. O, super. Malwa rośnie w małych donicach. Okej. To sobie zrobimy tak, ale tu zrobiłbym malwę. I uwaga. W takim razie podlećmy sobie jeszcze raz do Hogsmeade. O, do niego właśnie. Bo skoro mamy trochę pieniędzy, możemy sobie kupić trochę lepsze stoły.
I've always said that travel broadens the mind.
Dobra, cicho tam. Możemy sobie kupić trochę lepsze stoły. Więc... Cześć.
Just let me know if there's something in particular you're looking for.
Tak. Przede wszystkim... Czy 5 małych donic. I teraz pytanie. Czy na każdej donicy mogę sobie wybrać, co robię, czy nie? Na pewno bym... To jest za 400 widziałem. Oto. 3 małe donice. Wezmę na wszelki wypadek 3.
Nothing like finding just the right thing, is there?
I jakiś jeden z dużą. Dobra. I zobaczymy.
Let me know if there's anything else I can do.
Dzięki. Wrócimy sobie tylko szybciutko do Hogwartu. Tutaj i tutaj. I teraz tak.
Deek would like to talk with you when you have a moment.
Oczywiście, wiem, że chcesz ze mną pogadać. Tu jest z trzema. Długi jest ten stół. Dobra, najwyżej będę kawałek dalej biegł. No nic nie szkodzi.
O! I tutaj mogą sobie rosnąć malwy. No i super. Wtedy na pewno mi nie zabraknie. No i tutaj sobie myślę możemy zakończyć ten odcinek. Tak więc wielkie dzięki i trzymajcie się. Cześć!